Hej, cześć, witam w kolejnym odcinku. Jelonek przeskakiwał za domkiem, więc uznałam, że to będzie idealny kadr na start tego odcinka. Dziś ciśniemy karierę Holly, a raczej jej umiejętności, co by spełniła już swoje marzenie. I będziemy nabijać przyjaciół dla Felixa, bo chciałby być bardzo popularny i mieć ich wielu, więc tym się również zajmiemy oraz pielęgnowaniem jego relacji z jego nową dziewczyną, więc zaczynamy. Dobra, temu... Ten, ten ma zero potrzeb, idzie do szkoły. Zrobimy tak, żebyś ludzi poznał. Z kim ty masz potencjał się zaprzyjaźnić w sumie? No z tym Beniaminem bym chciała, żebyś się zaprzyjaźnił. Yy, no z tym Jamesem możesz, z Cameronem możesz, z Etan, Ethanem, Etanem, <laughs> Etanolem, z Ethanem możesz, Jane. No dużo tu jest nastolatków. Myślę, że do zrobienia... Aha. Mini. No weź. No, no, no weź. Weź, proszę, tak nie rób. Boże, zapomniałam wyłączyć tych wspomnień. Zaraz, moment. No, już nie powinny wyskakiwać. Bo czasem jak jest jakaś aktualizacja, to się resetują zwyczajnie ustawienia wszystkie, typu grafika i tak dalej. I trzeba to później znów wyłączać i właśnie tym się zajęłam przed odcinkiem, ale jak widać nie o wszystkim pamiętałam, także no. Holly, wstawaj. Powoli, się trzeba ogarnąć. Dobra, Holly, ty się tak średnio czujesz yy, mentalnie, <laughs> powiedzmy, no. W sensie git, masz humor, ale trochę samotna, więc może pójdziemy po prostu na siłkę, bo tam zawsze jest dużo ludzi, także śmiało zapraszam. No kurde, ile simów, no, no to jazda. Milion przyjaciół. Dobra, czy tu ktoś na dole jest? Nie, tylko na górze są. Dobra, ten ziomeczek... A, to Alfred. No to pogadaj sobie. Właśnie, wy się przyjaźniliście i co? To, że on jest bratem twojego ex, to nie znaczy, że ci jakkolwiek zawinił. Poza tym jest mężem twojej kuzynki, z którą się lubicie, więc... A, no to pogadamy. Spoko. A z tą chcesz pogadać? No, spoko. No super, toście się dogadały. Dobra, przywitaj się z łysą panią, to jest nasza <laughs> ikona po prostu. No, zapytaj na przykład o wiek. A, bo ty masz... O, to jest twoja matka, okej. I tutaj masz, widzę, dwójkę rodzeństwa. Mhm. W podobnym wieku jesteście, także no. Przynajmniej tak wygląda z tego podglądu. No, no super. Mhm. Kto tam dzwoni? Nie! Dobra, może jeszcze się z kimś tam zaprzyjaźni. Albo nie, dobra, widzę, że tutaj tło...
Tłoczno strasznie. No to wejdź do środka. Już git. No i proszę bardzo. I jak skończysz, możesz wracać. Co tam u Feliksa słychać? Rzeźby, rzeźby i malowanie. Mini się dobrze czuje, świetnie. Mm, no weź jej dosyp jeszcze jedzonko. Umyj się. Zrobiłeś lekcję? I nawet coś namalowałeś, rozumiem. No to odrobisz lekcję. I jak ci nie starczy dzisiaj pewnie czasu na te rzeźby, to, to do spania. Mini, proszę sobie zjedz. Żarcie się zepsuło. Do której będziesz? Do północy, no okej. No może i jest alienem, no kto go tam wie. No odbierz, kto tam, co tam. Spoko. No to już zdążyłbyś zjeść. Ej, halo. Zdążysz na luziku. Potem polecisz. Naprawdę kąpiel psa nie dodaje przyjaźni. Ty musiałaś go w tej kałuży. <laughs> Musiałaś się w tej kałuży zacząć głaskać. No dobra, no, jak chcesz. Ja myślałam, że taka kąpiel to, to, to podbija przyjaźń, a tu proszę, jednak nie. Nie dodaje to żadnego kontaktu. Czekaj, Holly. Weź, zadzwoń po naprawiacza. Chwilę sobie pooglądaj, żeby ci się przyjaźń... Przyjaźń, Boże, <laughs> przyjemność, tak. Zabawa ci się zrobiła. I może być. Dobra, pocztę sobie odbierz. Przy okazji. Ach, niezdarny. Hej. No możecie się zawsze zaprzyjaźnić, nie? Skoro już... Skoro już tutaj jest, nie? Nie, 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 nie przeganiaj.
Flopsy Mendoza.
Nie wiem, bitwa na poduszki to zawsze podbija.
Gam.
Chciałaś się zaprzyjaźnić z... O właśnie, <laughs> zaprzyjaźnić z kimś, także spoko. A on tu tak często przychodzi, to może fajnie się zaprzyjaźnić z kimś, kto zajmuje się naprawianiem, to będziesz miała, wiesz, wtyki. Może szyb- częściej będzie przychodził albo szybciej. Nie, nie, czekaj. Nie, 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 nic nie dodawaj, sprzedaj. Dobra, ty się średnio czujesz, to, to weź sobie... Boże, coś tak wybiegł. Się <laughs> tutaj zaprzyjaźnij. Nie, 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 nie beg, tylko bark. E, no dobrze. <laughs> Okej. Samowolka, ja akceptuję to. Możecie robić co chcecie. To mu też zaproponuj jedzenie, a nie sama, tylko sobie weźmiesz, no. Zaraz wyciągniemy, zaproś gości. Chodź. Jeszcze posprzątał, widzisz, jaki fajny. No, pochwal go za to. Mm.
O, właśnie. A, no to ślub wzięliście, no to, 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 to gratulacje, <laughs> I guess. Jess sobie wziął ślub z Wiką. No cóż. No dobra, jak już zaczęliście sami z siebie, no to kim ja jestem, żeby was oceniać, tak? Dobra, weź zaproś tą swoją. Właśnie, zaproś, zaproś. Przyjdzie, super. Hej, dobra. I ty masz dziś urodziny, <laughs> dziś nie zapomniałam. Yy, proszę sobie zdmuchnij świeczki. Dobrze, nowa cecha. Maruda. Możesz być sobie marudny. Ma- marudny szkielecik. Dobra, edytowałam trochę pokój Feliksowi z okazji bycia dorosłym i mam nadzieję, że jakoś tutaj sobie da radę, mimo że jest tu trochę nasrane, ale no zobaczymy, co <laughs> będzie w przyszłości. Na razie proszę bardzo. A dobra, poszła sobie. No to jak sobie poszła, no to trudno. No, nie dasz rady, widzę tu przejść. Dobra, to wyłaź stąd, zaraz to ogarniemy. No i dobrze, może teraz się uda. Uda się fajnie. To ja w tym czasie chciałabym zmienić ci strój. No dobra, strój zmieniony. Tak się prezentuje jeden z, bo ma dwa codzienne. Także tak, tak właśnie wygląda w obecnym. Co tam, Mini? Byś chciała? Możesz sobie tutaj spać, nie ma problemu. Jak sobie tak życzysz. No, dobra robota, ale proszę sprzedaj. Idź sobie użyj. I maluj jeszcze raz. Dużo ci zostało? No trochę zostało, kurde. Dawaj. Weź posprzątaj. Dobrze, możesz z nią pogadać. Sprzedaj. I dawaj dalej. Czym ona się w ogóle zajmuje? Aha, w muzyce pracuje. No dobrze, ma to sens, że po południu pracuje. W porządku. Dobra, weź proszę użyj komputera od matki swojej i poszukaj sobie roboty, bo chciałeś dołączyć do kariery medycznej, więc dlaczego nie? Nawet jest na pierwszym miejscu, dobrze. Użyj sobie i możesz iść spać. Ja ci kupię laptopa przy okazji, bo będziesz sobie ćwiczył logikę w wolny, w wolnych chwilach do pracy.
Ale umówmy się, to nie jest związane z twoim zainteresowaniem, więc pewnie będziesz sobie tak siedział po prostu i robił co jakiś czas. Ale że nic, nic szczególnego. No dawaj, ostatni będzie chyba twoim kolejnym poziomem, więc nawet chyba nie będziesz musiała go skończyć. Może ci się uda. A ty się tutaj próbujesz ogarnąć, dobrze. Nauczyć się logiki. Spoko. To się umyj. I możesz sobie zrobić... A, z metalu jeszcze nie zrobisz. No, ale z lodu zrobisz, więc spoko. Dobra. Idź się połóż chociaż na trochę. No, dawaj, dawaj, dawaj. Już coraz bliżej. Ty już skończyłeś? No, skończyłeś. O, piękne, kurde. No dobra, sprzedaj. Zjedz i możesz sobie nauczyć się tej logiki. Zaraz, zaraz y, będzie tutaj. Tak, będą szachy. Dobrze. No, dawaj, Holly. Jest, okej. To już możesz nie kończyć nawet tego obrazu. Możesz sobie iść na imprezę. Gratulacje. Ona się tam uczy. Niech się uczy. Idziemy na imprezę. No siemanko. O, ma ciekawe, fajnie, fajnie. Hmm. Co wy chciałyście zrobić? Bo nie wiem. Dobra, weź sobie użyj. No pogadaj sobie. Mm. O, karierę. Tak sobie pogadaj o niczym. A i poszło. Wszyscy sobie idą w zasadzie. Hmm. No to super impreza. Słyszę gdzieś młodego. Gdzie jest młody? E, o, tu jest. No to hej. Wy się chyba w ogóle nie znacie. A, nie, dobra, znacie się, okej. Możemy ci kupić teleskop, a nawet w sumie teraz. Niech pomyślę, gdzie by go ustawić. O, zajęcia poza domem, prawda, prawda? E, teleskop, teleskop, teleskop. Dobrze, mamy teleskop. Będziesz sobie mógł oglądać. I tak będziemy kończyć ten odcinek. Holly wbiła się na maksymalny poziom malowania. W przyszłości będzie również pisanie i to odbędzie się w przyszłym odcinku, kolejnym, następnym. Felix odkrył w sobie zamiłowanie do rzeźbienia i jak widać dobrze mu to idzie, ma do tego dryg.
I stara się być coraz lepszy w tym wszystkim. W międzyczasie dba również o relacje ze swoją dziewczyną, jak i ze swoimi przyjaciółmi. Również Holly odnalazła szczęście w ramionach jakiegoś mężczyzny, którego sobie wybrała. I cóż, no dziękuję za oglądanie, za bycie ze mną w tym odcinku. Wszystkiego cudownego, smacznego i fantastycznego i pa pa!